Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chcę wam tylko powiedzieć przed odcinkiem, że patrzcie, jakie kozackie koszulki mam na sobie. Już mam też bluzę. No przecież to jest, widzowie, przepiękne. Takie rzeczy macie w boksach z płytą. To będzie limitowane, moi drodzy, będzie tego bardzo mało. I tylko jak będzie płyta, dlatego widzowie zamawiajcie z linku w opisie boksik albo płytkę samą, ale jak wolicie, naprawdę te koszulki są świetne. Jest wypukły, jest totalnie inny nadruk, widzowie, taki wypukły. A jeszcze doszła mi taka naklejeczka. Widzowie, powoli do, przychodzą do mnie te rzeczy i już niedługo do was też, także widzowie, śledźcie. A ja jestem, widzowie, w Minecrafcie uwięziony, ale uwięziony nie do końca. Dlaczego? Bo są otwarte drzwi. Nie wiem dlaczego, Toit mnie zamknął w swoim odcinku, ale z- potem były zamknięte te drzwi, przyszedł i je otworzył. Sobie poszedł i wyszedł i nie ma go. Moi drodzy, muszę wam powiedzieć co nieco o najnowszym hicie kinowym Nawiedzony Dwór.
Nawiedzony dwór.
To komedia, w której występują zjawiska nadprzyrodzone. Główni bohaterowie, czyli mieszkańcy strasznego domu, muszą się pozbyć współlokatorów z zaświatów i zatrudniają ekipę tak zwanych ekspertów od duchów. Jest w filmie dużo śmiesznego humoru, ale też dreszczyku, jak przystało na duchy i straszny dom. Nawiedzony Dwór możecie już obejrzeć od dwudziestego ósmego lipca w kinach. Dajcie znać w komentarzach, jak wybierzecie się na ten film, jak wam się on podobał. Także biegnijcie do kin.
Kto to się odezwał?
Ale jak widzowie wiecie, jestem sam. Ja sam, Palion, zostałem, widzowie, na Wojanowicach jako żywy człowiek. A Toit zamienia się w Grimisa, Nubek jest Grimisem. I pierwszy raz jest taka, taka akcja, że zostałem sam, totalnie sam, bez nikogo. Toit już raz został, jak byłem ja i Nubek był zombie, a teraz ja totalnie zostałem sam, bez nikogo i oni się zamieniają, widzowie, w Grimisy. I co ja mam zrobić? Ja naprawdę, ja, ja muszę działać, widzowie, ja muszę działać. Byłem u Grimisa, rozmawiałem z nim i powiedział mi, że mam załatwić, że najlepszy kolor, który, znaczy kolor, który Wojan lubią najbardziej, czyli niebieski. Czyli muszę, widzowie, skołować jak najwięcej niebieskiego koloru, wszystkie Grimace Shake'i z Wojanowic zabrać, bo aktualnie na serwerze nie ma nikogo, widzowie, i to jest ten moment, Moment Paliona. Widzowie, wszyscy w komentarzach piszemy moment Paliona. Spamimy w komentarzach, robimy najwięcej komentarzy na świecie. Moment Paliona, moi drodzy. Moment Paliona. Lecimy do góry, widzowie. Oczywiście zamawiajcie boksy szkolne. Są piękne rzeczy, naprawdę w mega dobrej jakości. Staraliśmy się jak nigdy razem z Tojtem, bo Tojt też ma u siebie takie. Jakość jest najwyższa po prostu, dlatego zamawiajcie sobie do szkoły, bo już za miesiąc szkółka i kozackie rzeczy ode mnie możecie mieć. Naprawdę jaram się tym jak dziecko, jak wy dostajecie to, że wysła-, wysyłacie mi zdjęcie na Instagramie, yy, że też macie te, te rzeczy i naprawdę ja, aż łezka się, widzowie, wokół kręci, że i mnie wspieracie i cieszycie się z tych rzeczy, które dostajecie z mojego sklepu. Yy, I ja naprawdę jestem, no, no życie jest po prostu piękne. Dobra, idziemy, widzowie, teraz skołować niebieskie przedmioty, wszystkie Grimace Shake'i ogarnąć i schować. Ja se schowam je gdzieś, żeby nikt nie miał do nich dostępu, szczególnie Toit, który jak wypije Grimace Shake'a kolejnego, to prawdopodobnie zamieni się w Grimisa już na zawsze.
I tak nie może być. Dobra, idziemy. Idziemy do chaty Tojta, która jest w ogóle swoją drogą fioletowe łóżka ma i tu jest też fioletowo, to też będzie trzeba zmienić. Ja to szybko... Kurde, jak to wygląda. Co ja mam z tym zrobić? Czemu tu jest wszystko fioletowe? Ja to zmieniam. Zmieniam to, widzowie. Moi drodzy, patrzcie, co dla was mam. Cała wyprawka szkolna w jednym boksie. Możecie już zamawiać oczywiście na Palion Style, czyli plecak, worek, plan lekcji, osiem zeszytów, cztery paczki naklejek na zeszyty oraz piórnik. To wszystko możecie już kupić na Palion Style. Najbardziej oczywiście czekaliście na plecak, który posiada mojego skina, logo Palion Style, takie specjalne na zawieszki z lwami. Z tyłu mamy idealne wyprofilowanie na plecki, jeżeli macie po prostu ciężki plecak, żeby was nic nie bolało i żebyście mogli nosić tonę książek albo zeszytów Paliona. Są również odblaski z boków oraz z tyłu, żebyście byli bezpieczni wszędzie. Oczywiście piórniczek jest cały wyposażony, również są dwa rodzaje zeszytów, a tak się prezentuje drugi. Także widzowie, śpieszcie się, bo jest promocja na boksa całego. Oczywiście link macie w opisie. Czy nie ma dziury? Nie ma dziury, elegancko. To zabieramy, to zabieramy, cyk, to zabieramy. Tutaj nic w środku nie ma. Okej, to trzeba wszystko, widzę, to trzeba wszystko pozabierać, nie? Tego nie może tutaj być, nie może, nie ma. Ej, ej, teraz patrzę, jest dzień! Zauważcie, nie ma ani jednego Grimisa na Wojanowicach, jest piękny dzień! Widzowie, jest piękne słońce na Wojanowicach. Pierwszy raz, pierwszy raz jest tak pięknie. Dobra, wybierze... A, łóżko, nie! Dobra, musimy skować niebieskie rzeczy. A te będzie trzeba prawdopodobnie spalić. Widzowie, musimy ogarnąć sobie zapalarę i te przedmioty zjarać. Dobra, teraz skoczmy na szybkości do McDonalda, widzowie, do Grimisowego McDonalda. Bo nie wiem, czy tam są Grimisy. Ostatnio nie było Grimisów, jeśli są, to wszystkie muszę zabrać. Jezu, jeszcze nawet ta, ta scena jest fioletowa. Tam, gdzie puszczam moje piosenki. Czemu to jest? A, tu jest fioletowa ściana. O kurde! Grimis jak nawalił Grimisów! To wszystko trzeba pozabierać. Dobra, bo ja tego piasku nie potrzebuję. To jest w ogóle i tak ta ściana jest obrzydliwa. Nie wiem, czy ten McDonald jest w ogóle zniszczony. Wszystkie Grimace Shake'i, widzowie, muszę stąd zabrać. Jestem bohaterem aktualnie Wojanowic i staram się, aby wszystko wróciło do normy. Mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, czy w tych piecach coś jest? Na szczęście nie ma, w skrzynce nie ma. <gasps> No ile tego jest? Ty, to jest niepoważne. Tego jest za dużo. Mi się, ja, ja założę sobie zbroję może. Tak będzie lepiej, żeby mieć jakieś mie mie miejsce, bo... Dobra, dobra, no jest tragedia. Ale i tak muszę tu wejść, bo muszę sprawdzić, czy nie ma tu na dole. W tej piwni... O kurde, co to jest? Co to za dirt? To jest dirt z kamieniem? Ej, pierwszy raz takie coś widzę. Eee, to wygląda jak więzienie. Czy tutaj Grimis Nubek uwięził Wojana, jak był normalnym Wojanem? Piszcie mi w komentarzach, bo tego nie wiem. To naprawdę nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Dobra, idziemy, widzowie, w miejsce zakazane. Najpierw, najpierw pozbierajmy wszystkie Grimisy, Grimace Shake'i, yy, a potem dopiero będziemy szukać przedmiotów niebieskich, widzowie. Tak jak tutaj ten zamek aktualnie, tego nie będę niszczył oczywiście. Trzeba nowe, niebieskie... O kurde, to jest zabudowane.
Ale dobra. Chociaż nie, nie mogę tego rozwalać, bo się Grimis kapnie, Grimisonubek. Idziemy, to prawdopodobnie było tutaj, te wejście było i te wejście schodziło się tutaj i to jest właśnie gdzieś tam na dole. Hmm, hmm, hmm. To jest gdzieś tu, dokładnie. Okej, teraz jedź wózkiem do swojego domku. Pewnij się, że nikt cię nie podgląda. Dobra, widzowie, lecimy. Mamy jeden wózek. Je, jazda, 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 jazda. Trzeba sprawdzić, bo tam wybuchły wszystkie grimisy, grimis shake'i, ale trzeba sprawdzić, czy jakichś grimis shake'ów tam nie pozostało po prostu, bo, bo nie wiem, no wybuch nie, niekoniecznie musiał wszystkie grimis shake'i zniszczyć, o. Dobra, to sobie zabiorę, bo to będę chciał. No tak jak mówiłem, co tu robią grimis shake'i? Raz, dwa, trzy, o łóżko niebieskie! Co tu robi niebieskie łóżko jeszcze? Dobra, to mamy, to trzeba zabrać. Kolejne grimisy, cyk. Już nie mam miejsca. Nie mam już miejsca. Co jest grane? Kolejny grimis. Ile jest tego? Patrzcie, jakie pozostałości po wybuchu. E, coś jeszcze? No chyba nie. <laughs> To już chyba nic więcej nie będzie. Chyba jesteśmy wolni, przyjaciele. Tak, dobra, tutaj więcej nie ma. Wychodzimy, wychodzimy w takim razie z tej jamy. Nie wiem, fiolet, o, to z tego się mogę podbudować. To służy mi jako podpórka, widzowie, ten kolor służy mi jako podpórka. Nie sądziłem, że fioletowy kolor, kolor mi się będzie kiedyś źle kojarzyć, serio. Dobra, mięso wywaliłem, a nie chciałem. Idziemy! Jedź, jedź, prowadź mnie. Piękna jazda, piękne. Widzowie, w ogóle piszcie mi, jak wam się podoba piosenka Mona Lisa i będzie niedługo nowa, ale to już trailer i wszystko będziecie wiedzieć za niedługo na filmach, kiedy to będzie, bo tak, tak naprawdę to lada chwila. Dobra, to odkładamy, przeskakujemy i fruwamy do góry. Fru, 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 let's go, let's go, leć do góry, leć do góry. Dobra, czyli tak, wszystkie Grimace Shake'i pozbieraliśmy, ja bym jeszcze dom Wojana sprawdził na pewno, bo jest taka szansa, że widzowie to... O nie, zostawiłem ten blok. Oh no, dobra, musimy, musimy zrobić coś takiego, żeby nie, dla, nie do poznaki. Dobra, no, no, mam nadzieję, że się nie kapnie, nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządeczku, że, <clears throat> że się nie kapnie. Dobra, lecimy. Czyli teraz tak, y, Grimace Shake'i z McDonalda są zabrane, z tamtej dziupli są zabrane, z domu Wojana nie wiem, trzeba mu przeszukać skrzynki i będzie trzeba znaleźć niebieskie przedmioty. Ja jeszcze sprawdzę, czy tutaj nie ma żadnych Grimace Shake'ów. Jezu, to jest porąbane, widzowie, co się dzieje? Ja szukam Grimace Shake'ów, żeby to się nie zamienił. To jest niemo-, nienormalne. To jest tablica, w ogóle tą tablicę już można zniszczyć, bo to była tablica, widzowie, gdzie Toit mi dał info, że się zamienia i że to już nie jest on. Mhm. Jest to przykre, no ale co mam zrobić? Nie było mnie przy tym i nagle ja wracam, widzowie, na Wojanowice po minimalnej przerwie, a nagle tutaj sprawdzę. Dobra, nic nie ma. Ja się boję, widzowie, ja już mam, ja mam, to się nazywa jakoś, że boję się Grimace Shake'ów po prostu, że gdzie, gdzie one mogą być wszędzie. Ale przejście, a myślałem, że to jest przejście. Dobra, szukamy po skrzynkach. Grimace, o, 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 i łóżko kolejne, patrz. Ej, zgubiłem łóżko! Miałem niebieskie. Grimace, kolejny, patrz jak ma pochowane. Jak on by to wypił.
Dobra, tu nie ma. Gdzie on może mieć te? Ja muszę każdą skrzynkę. Każda skrzynia musi... O, ale tu ma... Co jest grane? Jakie... Jak... Jaka ta? Jakie itemy on tu ma? Okej, okej, widzowie, no nie wiem, ja się boję, przecież to, to mnie zje za niedługo. Będzie koniec. Eee, nie ma grimisów. Patrzcie, ile niebieskiego koloru, let's go, mamy to. Grimisów nie ma, patrzcie, więcej wełny. Grim... Tu nie ma grimis shake'ów, dobra. Tutaj. O, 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 nie ma. Nie ma. Okej. Trzeba też te niebieskie rzeczy, tylko ja nie mam miejsca, ja muszę najpierw... Dobra, ja wiem, ja, widzowie, ja wiem, gdzie miał ten... Ja, dobra, przeszukamy tylko te wszystkie te skrzynki, żeby wiedzieć, co jest. Cyk, nie ma. Dobra, tu nie ma. Nie ma. Nie ma. O, a tu były rzeczy! Nie. Tu, tu, tu są rzeczy. Dobra, kozak. O... Dobra, mamy wszystko, jeszcze bym tylko zobaczył w tej skrzynce. Klasa, nie ma. Widzowie, nie ma Grimace Shake'ów więcej. Na szczęście, ale ja mam cały ekwipunek nimi wywalony. Muszę je spalić albo gdzieś je schować. Tutaj, tutaj była zapa... Zapalara. Co to jest za miejsce? On zrobił tu jakiś schowek, widzowie. Tu było T N T schowane. Co tu nagle robi jaki... Jest, jest zap- zapalniczka. No ile tego jest? Czy ja mam jakiś... Może jakiegoś szalkera bym zabrał? Kurde, ale nie mam żadnego ze sobą. Ajajaj. Ajajaj, czy jest jakiś darmowy szalker Toyta? Ja nie mogę, no muszę. Muszę, widzowie, gdzieś to schować. Dobra, to łóżko już odstawię, żeby już miał jedno chociaż niebieskie. I podwędzę mu, widzowie, skrzyn skrzynkę, którą schowamy. Pytanie, gdzie? Gdzie schować skrzynkę z grimisami? Jak to idzie dopadnie, to będzie koniec. Gdzie teraz? Tu nikt nie chodzi, do góry, na strychu. Tutaj dawno nikogo nie było. Idziemy to schować na strychu. Nikt... Nikt się nie kapnie. Dobra, cyk, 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 cyk. No patrzcie, ile grimace shake'ów. Nie, fioletowe rzeczy też nie potrzebujemy. Let's go! Teraz trzeba iść po tamte grimace shake'i. Czemu tego jest tak wiele? To jest, widzowie, ca całe Wojanowice są wypełnione grimace shake'iem. Dobra. Zasuwamy jak najszybciej do... po kolejne. Okej, ja nie mogę, patrz, kolejne. Co on sobie zrobił za gablotę? To jest gablota grimace shake'ów. Dobra, dawaj mi to. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, o, elegancko, dobra. Tu mu zostawię tą ramkę, żeby nie był wkurzony.
Klasa. Idziemy do góry, idziemy schować resztę. Resztę Grimace Shake'ów, to tak zostawiamy. Więcej nie będzie miał swoich Grimace Shake'ów. Jak on by wypił chociaż pięć z nich, to jest koniec. Ja nie mogę, no bohater! Mam nadzieję, że widzę, nazwiecie mnie bohaterem. Tylko że czy ja jestem bohaterem, nie wiem, bo nie wiem, czy, czy mi się uda uratować Wojanowice. Ale no liczę na to, że, że podołam, nie? Że bo spełnię wasze oczekiwania, najśmielsze oczekiwania tak naprawdę. Idę, widzowie, po niebieskiej temy. Trzeba mu zrobić łóżka, tamten pokój... A, tam były te, te niebieskie rzeczy. Tam tu też były, ale wezmę stamtąd, bo tak dla niepoznaki. Cyk, nie, w tej skrzynce. Cyk, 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 dobra, to po... Nie, po tu jest, tu jest, tu jest wszystko. Nie wiem, wziąłem wszystko. <laughs> Potrzebuję tylko drewna, bo bez drewna nie zrobię aktualnie łóżka. Czy mamy jakieś drewienko? Darmowe drewno. Darmowe drewno potrzebne. <laughs> Nie ma drewna. No nie wierzę, w zwykłych skrzynkach nie ma drewna. Najzwyklejsza rzecz na świecie, nie? Drewno, tak. Kto, kto by pomyślał. Dobra, tyle, tyle drewna mi wystarczy, bo ja potrzebuję tylko dwa łóżka zrobić. Gdzie jest crafting? Tu jest crafting. Cyk, cyk, uwaga. Cyk, cyk. Let's go, mamy. Mamy dwa wyra dla Tojta, uwaga, zmieniamy mu to. Klasa, klasa, to już mamy. Zmieniamy kolejny pokój, a mianowicie. Cyk, cyk. Zmieniamy tutaj całe ściany na niebieskie, żeby on do tej tajnej bazy nie chciał wchodzić. Ten kolor będzie odrażający dla niego, dlatego żeby nie wchodził tutaj. Okej, czyli to już mamy. No i co? To można zakryć, żeby nie widział, że faktycznie to jest, to jest niebieskie, elegancko. Zro za zrobiłbym jakąś zabudowę może ze szkła tutaj, cokolwiek, żeby było więcej tego niebieskiego. Dobra, zabuduję mu ten dom w taki sposób. Tylko że to jest ta kamera, która będzie przeszkadzać. Ale dobra, tą kamerę po prostu ominiemy, tak? No, niech będzie. Nie wygląda to zbyt świetnie, ale nie, niech tak będzie. Dobra, tu, a tu zrobimy tak. Elegancko. O, tutaj jest dziura. Dobra, za zamurujemy go po prostu tym szkłem. Zrobimy takie zamurowanie szklarne, bym tak powiedział. Dobra, cyk. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Do pieca dołóżmy. No i klasunia, dobra, jest całe niebieskie. I tu bym też zrobił, będzie tak odgradzać. Ja nie, ja nie wiem, czy co, cokolwiek mu to da. Potrzebne są drzwi kolejne. Ale dobra, jest więcej niebieskiego, tak? Przynajmniej mam taką nadzieję. Co ja tu jeszcze mogę niebieskiego mu zrobić? Między tym, cyk, cyk. Nie wiem, cokolwiek, żeby więcej... Więcej, o, o, dywan, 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 dywan. Kurde, nie mamy tego, dobra, zamieniamy mu dywan. On tu miał chyba ten. Eee, u, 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 u. Jednak nie, oczywiście, że nie. Jak się wy... Ale miałem schizę, widzowie. Wy...
Ja nie mogę, zburzyłem ten dywan i szkło nagle było, ja mam wrażenie, że ja spadam, ale... Trochę lęk wysokości. Dobra, zamieniamy to. I cały niebieski dywan mu tu dajemy, cały. Ta, ta niebieska ma być cała niebieska dosłownie. Nie, tu musi być na tym. To nie. Tu proszę bardzo, proszę bardzo. Cały dom ma być w tym dywanie, widzowie. Ca... Ja muszę uratować ludzkość. On musi sobie przypomnieć to, że jest, widzowie, Wojanem, a nie nikim innym. Toit jest Wojanem, tak? No. A nie jakimś grimisem, widzowie. Czemu on to w ogóle wypił? Po co? Dobra, ile tego jeszcze mamy? No jasne, cała, cała podłoga leci w tym. Dobra, całe te piętro wystarczy. Możemy jeszcze ewentualnie schody mu przerobić. Świetnie. Widzowie, liczę, że ten kolor przypomni mu, kim tak naprawdę jest. No pięknie jest, tu jeszcze mu nawet damy. Elegancko. O, ma masakra. Dobra, tu mu też walniemy niebieskie. Świetnie. No i ten dom wygląda jak Wojana teraz. Teraz ten dom wygląda jak dom Wojana. Jestem zadowolony. Zro- ukradliśmy wszystkie Grimace Shake'i, schowaliśmy je. Zmieniliśmy dom Wojana w miarę możliwości na niebieski i to zostawię sobie na poprzedni, na następny odcinek. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie, zamawiajcie boksy szkolne i trzymajcie się, yo!